W modlitwie Ojcze Nasz, którą modlimy się niezwykle często, mówimy do Boga: nie wódź nas na pokuszenie. Moi drodzy, czy Bóg wodzi nas na pokuszenie i kto stoi za pokuszeniem? O tym chciałbym, abyśmy porozmawiali w dzisiejszym odcinku. Biblijny tekst, do którego chciałbym nas skierować, zapisany jest w liście Jakuba w rozdziale 1 i od wersetu 13 do wersetu 15 czytamy tak. Niechaj nikt, gdy jest wystawiany na pokusę, nie mówi: przez Boga jestem kuszony. Bóg bowiem nie jest podatny na pokusy do złego, ani sam nikogo nie kusi. Lecz każdy bywa kuszony przez własne pożądliwości, które go pociągają i nęcą. Potem, gdy pożądliwość pocznie, rodzi grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. Moi drodzy, Jakub bardzo jasno definiuje, mówiąc, że Bóg nie jest podatny na pokusy do złego, ani sam nikogo nie kusi. Więc to, że modlimy się na co dzień, nie wódź nas na pokuszenie, raczej zwracamy się w tej prośbie do Boga, aby nie dopuścił, abyśmy pokusie ulegli. I właśnie Jakub mówi, że źródłem pokusy są nasze własne pożądliwości, czyli nasza stara, nieprzemieniona natura, która często się odzywa. Może ktoś nie został jeszcze przemieniony przez Boga, nie stał się uczestnikiem nowego życia i ma ciągle tą starą naturę, która go pociąga i nęci do złego. Pożądliwość. Czym jest pożądliwość? Jest po prostu naszym pragnieniem i mogą być te pożądliwości czy pragnienia dobre, ale mogą być złe i wtedy one nas, jak tu jest powiedziane, nęcą i pociągają do złego. Ale to nie jest tak, moi drodzy, że to, że mamy pokusy, że mamy pożądliwości, to z nami jest coś nie tak. Nawet apostoł Paweł mówi o swoich zmaganiach, więc jest to rzeczą ludzką. Oczywiście, jeśli my karmimy się złymi rzeczami, karmimy się jakimiś rzeczami, które z natury są nacechowane złem, potem będzie to działało na nasze wnętrze i te pokusy będą w jakiś sposób się zwiększały wewnątrz nas. Natomiast jeśli karmimy się Bożym Słowem, możemy być pewni, że nad tymi pokusami będziemy zwyciężać. Więc to, że pojawia się pokusa, nie jest jakby czymś, co skazuje nas na porażkę. Apostoł autor listu, święty Jakub, mówi tutaj, że gdy pożądliwość pocznie, tutaj pojawia się grzech. Kiedy pożądliwość, jak tu jest powiedziane, znajduje ten zalążek w naszym wnętrzu? Nie w momencie, kiedy ona dotyka naszego umysłu i w jakiś sposób chce przekierować naszą uwagę, nasze czyny na grzech. To jeszcze nie ten etap. Etap grzechu następuje wtedy, kiedy my zaczynamy o tym myśleć, kiedy my zaczynamy to rozważać i w pewnym momencie właśnie zaczyna się poczęcie tego grzechu. I od momentu, kiedy on poczyna, rozpoczynamy może właśnie myśleć, co zrobić, jak zrealizować to nasze pragnienie. I jeśli to jest pragnienie złe, następuje grzech. I Jakub mówi, że gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. Więc zobaczmy, jest ta ścieżka, która prowadzi od pożądliwości przez grzech do śmierci. Tutaj oczywiście pojawi się też pytanie, do jakiej śmierci? No już od samego początku widzimy, że gdy w Edenie pierwsi ludzie zgrzeszyli, pojawiła się śmierć, śmierć naturalna. Ale tutaj też musimy zdać sobie sprawę z tego, że my, jeśli żyjemy dla Boga jako ludzie narodzeni na nowo, jeśli dotykamy się, czy idziemy za głosem pożądliwości, która rodzi grzech, umieramy dla duchowego życia, nasze życie z Bogiem zaczyna słabnąć. Więc, moi drodzy, niech Bóg da nam siłę, abyśmy codziennie modląc się, aby Bóg nie wodził nas na pokuszenie. To nie to, że Bóg nas nie poprowadzi na pokuszenie, bo Bóg kusić nikogo nie będzie. Ale pamiętajmy i módlmy się, aby Bóg dał nam siłę, abyśmy w walce z tymi złymi pragnieniami okazali się nie tymi, którzy przegrywają, ale tymi, którzy skutecznie zwyciężają. W jaki sposób? Właśnie w taki, że gdy przychodzi ta zła, pożądliwa myśl, to złe pragnienie, abyśmy wtedy powiedzieli, ja tak nie będę robił, bo Słowo Boże nie namawia mnie do tego. Słowo Boże pokazuje mi inną ścieżkę i to jest skuteczna broń, aby w tym momencie to uciąć i aby pożądliwość nie poczęła w naszym wnętrzu. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Życzę wam dobrego dnia. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.